TRIDUUMwDOMU. Tegoroczne dni Triduum będą wyjątkowe. Będziemy oglądać transmisję za pośrednictwem mediów. Będziemy mieli też możliwość przeżywania celebracji w domu. Przede wszystkim pragniemy, aby to był czas rzeczywistej modlitwy, a nie tylko biernego uczestnictwa. Dlatego przygotowaliśmy dla Was materiały, które można pobrać z internetu, z konkretnych stron internetowych, a tutaj w tych filmikach pragniemy nawiązać do tych materiałów i wytłumaczyć poszczególne obrzędy, tak aby ta nasza modlitwa oddawała Panu Bogu chwałę, aby była dobra.
Kiedy myślimy o Triduum Paschalnym, to pierwsze i podstawowe pytanie, które sobie zawsze stawiamy, to to, które dni tak naprawdę do Triduum należą. Wielki Czwartek, piątek, sobota i niedziela. No ale jeżeli niedziela, no to są cztery dni, a nie trzy. Jak wyrzucimy czwartek i zostaniemy na piątku, sobocie i niedzieli, to pojawia się oczywiście pytanie o to, to co, Wielki Czwartek, msza Wieczerzy Pańskiej, to przynależy do Triduum? Bardzo pomocne w tym szukaniu odpowiedzi, które to dni, jest popatrzenie na nie z perspektywy ojców Kościoła. Oni nie tyle mówili o konkretnych dniach tygodnia, co mówili o tajemnicach, które celebrujemy w ciągu tych dni. Chociażby święty Augustyn, który mówił o Triduum Chrystusa ukrzyżowanego, pogrzebanego i zmartwychwstałego, wskazując na tajemnice, które mamy w tych dniach przeżyć. Również oczywiście bardzo pomocne jest zobaczenie żydowskiego sposobu liczenia czasu, gdzie nowy dzień rozpoczyna się po zachodzie słońca z bardzo prostej przyczyny. Mianowicie, kiedy Pan Bóg stwarzał świat w opisie z Księgi Rodzaju, to najpierw była ciemność, a dopiero potem stworzył światłość. Wobec tego najpierw jest noc na początku dnia, a potem pojawia się poranek i cały dzień ze światłem. Dlatego też właśnie w tym kluczu myśląc, rozpoczynamy Triduum Paschalne od mszy Wieczerzy Pańskiej, przez liturgię Męki Pańskiej, wielkosobotnie czuwanie w ciszy i nocną liturgię Zmartwychwstania, Wigilię Paschalną i cała potem Niedziela Wielkanocna. To są te trzy dni.
Ale liturgia też pokazuje, że nie tylko chodzi o trzy dni jakby niezależne od siebie, o trzy niezależne od siebie wydarzenia, ale próbuje je uchwycić w jedną całość. Jest jedna Pascha Chrystusa, w której mamy wziąć udział, jedno wydarzenie. Wobec tego tak naprawdę liturgia tych dni jest tak zbudowana, żeby pokazać, że to jest taka jedna wielka celebracja trwająca trzy dni, że ona ogarnia nie tylko te momenty, w których normalnie jesteśmy w kościele, ale również całe, cały dzień. Te momenty, kiedy przeżywamy w rodzinie, te momenty, w których pościmy, w których wyłączamy telewizor, kiedy gromadzimy się na rodzinnej modlitwie, kiedy medytujemy. Po prostu całe trzy dni są celebrowaniem męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa. W tym roku w szczególny sposób będziemy mogli doświadczyć tej jedności tych dni. Przede wszystkim dlatego, że to nasz dom stanie się miejscem celebracji tych wydarzeń. Nie będziemy widzieć już tego rozróżnienia trochę na momenty w kościele, liturgii i te momenty, które spędzamy w domu. To cała nasza codzienność zostanie ogarnięta śmiercią i zmartwychwstaniem Chrystusa. I to jest najważniejsze w przeżywaniu tych dni. Tak je przeżyć z takim nastawieniem i z taką wiarą i taką modlitwą, że Chrystus umarł dla mnie i zmartwychwstał dla mojego zbawienia. Że ja mam te prawdy przeżyć osobiście, że mam ich doświadczyć, że to właśnie Chrystus w moim życiu dokona zbawienia, że to w moim życiu wyzwoli mnie z niewoli, z niewoli mojego grzechu, z niewoli jakichś moich przywiązań, z niewoli moich oczekiwań, z niewoli moich wyobrażeń, że to On wejdzie w moje życie, żeby mnie z tej niewoli wyprowadzić i wprowadzić mnie do ziemi obiecanej, że to w moim życiu dojdzie do nowej jakości życia, że to ja przejdę z życia starego do życia nowego, z ciemności, beznadziei do światła nadziei, że to w moim życiu rozleje się miłość Zbawiciela. To jest najważniejszy klucz do przeżywania tych dni. Zaprosić Chrystusa do mojej codzienności, zaprosić Go do mojej rodziny, zaprosić Go do miejsc mojej pracy, zaprosić Go do moich relacji, żeby Triduum Paschalne wydarzyło się w moim życiu.
Ksiądz Krzysztof powiedział, że pierwszym obrzędem świętego Triduum Paschalnego jest msza Wieczerzy Pańskiej. Gdy będziesz oglądał transmisję za pośrednictwem mediów, zwróć szczególną uwagę na liturgię słowa. Możesz również y, przeczytać te czytania, te teksty liturgii słowa, które przygotowaliśmy dla Ciebie w materiałach, odmówić przewidziane na ten dzień nieszpory i w ten sposób modlić się liturgią Kościoła, którą Kościół właśnie w Wielki Czwartek sprawuje.
Wielki Czwartek zazwyczaj naturalnie, i to jest takie zrozumiałe, myślimy o tajemnicy Eucharystii, o tym, że Pan karmi nas swoim ciałem. Ale zanim Pan nakarmi nas swoim ciałem, pragnie najpierw karmić nas swoim słowem. Warto to na nowo odkrywać, że mamy dwa stoły. Stół Eucharystii i stół Słowa Bożego. Przygotowaliśmy materiały, w których zapraszamy Cię do praktyki echa Słowa. Praktyki, która pomoże jeszcze bardziej konkretnie przeżyć tajemnicę spotkania z Panem Bogiem w Jego Słowie. Kilka konkretnych rad, jak do tego podejść. Po pierwsze, warto zacząć od przygotowania. Jeśli uda Ci się tak ustawić, zagospodarować swój czas w ciągu dnia, żeby do południa przeczytać chociaż jedno z przewidzianych czytań, to na pewno będzie to owocować. Jeśli przeczytasz wcześniej jakieś czytanie, do południa, rano, to wieczorne spotkanie z nim w ramach celebracji powinno być bardziej owocne. Po drugie, warto mieć dobre nastawienie przy słuchaniu tego słowa. To nie są tylko teksty, które opowiadają o konkretnych wydarzeniach historycznych. To też, ale to przede wszystkim są teksty, w których Pan Bóg mówi dzisiaj do Twojego serca. W to Triduum Pan Bóg ma przygotowane dla Ciebie jakieś bardzo konkretne słowo, które chce Ci powiedzieć. W takim duchu nastaw się i podejdź do tych słów, do tych czytań. Proś Pana Boga, staraj się skupić uwagę, skoncentruj się. On do Ciebie będzie mówił, bardzo konkretnie mówił. Nie miej w sobie takiego myślenia, przecież ja znam tę historię, wiem, co się dalej wydarzy. W tym roku Pan Bóg może Ci to opowiedzieć w sposób zupełnie nowy i w zupełnie wyjątkowy. W końcu po trzecie, spróbuj podjąć tą praktykę dzielenia się słowem, praktykę, którą nazwaliśmy echo słowa. Jeśli ta praktyka jest dla Ciebie obca, nieznana, to przyjmij jedną z dwóch rad. Rada pierwsza. Staraj się po usłyszeniu, po przeczytaniu tego słowa podzielić tym słowem, tym zdaniem, które jakoś najbardziej Cię dotknęło. To może być jedno zdanie, kilka wyrazów, nawet jedno słowo. Spróbuj powiedzieć, co wtedy myślałeś, gdy to słowo jakoś zwróciło Twoją uwagę, może jakie emocje się z nim wiązały. Druga rada jest taka, by czytać te czytania, by słuchać tych czytań z takim pytaniem, jaki jest Bóg i jak działa Bóg. Jeśli będziesz miał te dwa pytania w sobie, jaki jest Bóg, jak działa Bóg i znajdziesz odpowiedź na te pytania w usłyszanym słowie, to podziel się z tymi, z którymi tą liturgię przeżywasz, ze swoimi domownikami.
Przy echu słowa, przy tej metodzie warto pamiętać o dwóch zasadach. Dzielenie się słowem jest absolutnie dobrowolne. Na nikim nie wymuszaj, żeby coś powiedział. Każdy niech mówi, jeśli chce. To nie jest konieczne, by powiedzieli wszyscy. I druga zasada, nie ma potrzeby odnoszenia się i komentowania tego, co powiedział ktoś inny. Jeśli zada pytanie i poprosi, by mu udzielić odpowiedzi, wtedy jak najbardziej. Ale nie wymuszaj i nie komentuj zdania innych. Przyjmij każdego dzielenie jako jego osobiste świadectwo. W końcu postaraj się zachowywać i strzec to słowo. Jeśli w czasie liturgii Słowa Wielkiego Czwartku usłyszysz jakieś słowo, zdanie, to staraj się je zapamiętać. A mówiąc jeszcze konkretniej, po prostu je zapisz. I przy modlitwie wieczornej Wielki Czwartek, potem Wielki Piątek rano może przy modlitwie porannej, wróć do niego, przypomnij je sobie, przeczytaj. Gdy będą zaczynały się liturgie Wielkiego Piątku, Nocy Zmartwychwstania, Wigilii Paschalnej, przypominaj sobie to słowo. Pan Bóg może do tego słowa coś dopowiadać. Pan Bóg może na tym słowie budować całe twoje przeżycie tego świętego Triduum. Staraj się wychwycić, jakie jedno słowo, jakie jedno zdanie Pan Bóg do ciebie mówi i go strzeż. Zobacz, że w tej postawie będziesz bardzo podobny do Maryi, która zachowywała i strzegła słowo. I na koniec trzy bardzo konkretne wskazówki. Po pierwsze, zwracaj uwagę na psalmy. One nie są tylko przerywnikiem muzycznym do czytań. W czasie liturgii Triduum psalmy są bardzo piękne, bardzo bogate. To też jest Słowo Boże. Po drugie, pamiętaj, że Pan Bóg może do ciebie powiedzieć w homiliach lub w tym słowie, którym podzieli się z tobą twój brat. Słuchaj tego, co mówią bracia domownicy. Słuchaj tego echa. I w końcu po trzecie, pamiętaj, że przy metodzie dzielenia najtrudniej jest zacząć. Odważnie, potem już jakoś pójdzie. Dobrego słuchania.
Ewangelia Mszy Wieczerzy Pańskiej to fragment Janowy, mówiący o tym, jak Jezus wstał od stołu, przepasał się prześcieradłem i zaczął umywać nogi swoim uczniom. Liturgia Triduum Paschalnego zna też ten obrzęd, który jest realizacją tego gestu Jezusowego z ostatniej wieczerzy. Obrzęd, który nosi tradycyjną nazwę mandatum, czyli z języka łacińskiego przykazanie, ze względu na to, że towarzyszy temu obrzędowi antyfona łacińska mówiąca o tym: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Tak też ten obrzęd jest rozumiany przede wszystkim jako bardzo konkretna realizacja Tego przykazania miłości i realizacja przykładu, jaki dał nam Jezus. Jezus, który był Panem, który jest Panem i Bogiem, nauczycielem, uklęknął wobec swoich własnych uczniów i zaczął im umywać nogi. To była rzecz absolutnie skandaliczna dla tamtego czasu i tamtej kultury. W czasie uczty paschalnej mógł y, umyć nogi tylko niewolnik i to taki, który nie był Żydem, który był gojem, poganinem. Tego dnia Żyd był wolny. Paschę celebrował jako wolny człowiek, a nogi umywa tylko ktoś, kto jest poniżej godności innego człowieka, któremu nogi umywa. A Jezus się tak uniża. Jezus nie ma z tym problemu. Wręcz przeciwnie, moglibyśmy powiedzieć, że w Jezusie to jest coś najbardziej głębokiego, najważniejszego. Przyszedłem po to, aby służyć. Przyszedłem po to, żeby wam pokazać, jak kochać, doświadczyć w tym geście umycia nóg mojej miłości do was i sami zacznijcie tak kochać braci. Znamienne jest to, że ten obrzęd umycia nóg w liturgii tak naprawdę znalazł się bardzo późno, jako pewna realizacja tego gestu. Dopiero po reformie Triduum Paschalnego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Wcześniej owszem, ten obrzęd był znany, przede wszystkim w życiu monastycznym, we wspólnotach monastycznych, gdzie przełożony wspólnoty umywał nogi swoim braciom. Również na dworze królewskim był znany ten obrzęd. Właśnie w Wielki Czwartek król zapraszał ubogich do swojego królewskiego pałacu, żeby uklęknąć wobec nich. On, król, władca danego kraju, umywał nogi biednym, bezdomnym, ubogim. Mszał Piusa piątego zaprasza do tego obrzędu przede wszystkim biskupów, ale dzieje się to wszystko już poza liturgią, taką w ścisłym sensie, poza celebracją mszy Wieczerzy Pańskiej, bez wiernych. Dopiero w dwudziestym wieku, ten tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty rok, ten, ten obrzęd, choć jest fakultatywny, nie musi być celebrowany, ale jest do niego zaproszenie, żeby biskup i żeby kapłan umył nogi wiernym. Papież Franciszek pokazał, że mogą to być nie tylko mężczyźni, nie tylko w liczbie dwunastu, ale żeby przeżyć ten obrzęd, żeby każdy z nas go przeżył, nawet jeżeli nie bezpośrednio, to duchowo, żeby doświadczył tego, jak Jezus w miłości umywa mi nogi, jak Jezus w swojej niesamowitej pokorze klęka wobec mnie, żeby umyć mi nogi. W tym roku nie będzie ten obrzęd celebrowany w kościołach. Taka jest, takie jest zalecenie Kongregacji Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, że nawet właśnie w tych kościołach parafialnych, w tych katedrach, gdzie będzie celebrowany Triduum Paschalne bez udziału wiernych, żeby tego obrzędu nie sprawować. Ale my chcemy Was zaprosić, drodzy, do tego, żebyście ten obrzęd przeżyli w swoich rodzinach.
Przede wszystkim, co jest potrzebne? Dwie rzeczy. Jedno to przełamanie takie mentalne, przełamanie swojego myślenia, bo to dla nas jest bardzo trudne. Tak? Czujemy pewnego rodzaju napięcie. Jesteśmy tak blisko siebie w rodzinach, kochamy się, a równocześnie tak trudno będzie nam uklęknąć wobec siebie i umyć nogi. Będzie nam się to wydawało może sztuczne, może trochę dziwne, może szczególnie dla dzieci trochę śmieszne. Ale zapraszamy Was do tego, żeby spróbować przełamać sobie taką barierę, żeby właśnie okazać miłość swoim najbliższym na Jezusowy sposób. A druga rzecz, która będzie potrzebna, to po prostu dzban z wodą, misa, ręcznik. I w tych celebracjach wieczornych, kiedy całą rodziną zgromadzicie się na modlitwie i na przeżywaniu tej tajemnicy ostatniej wieczerzy, uklęknijcie po kolei, jeden przed drugim i niech każdy umyje każdemu w rodzinie nogi. Poleje wodą z tego dzbana, wytrze ręcznikiem. Przeżyjcie ten obrzęd w takim nastawieniu. Po pierwsze, Jezus mi umywa nogi. Po drugie, umywają mi nogi moi najbliżsi, ci, którzy mnie kochają. To jest wyraz ich miłości. A po trzecie, ja sam jestem gotowy do takiej miłości, pełnej pokory. Jestem gotowy uklęknąć wobec mojego brata, uklęknąć wobec osób, które kocham w rodzinie, uklęknąć też wobec ludzi, których może nie znam, żeby realizować przykład Jezusa. Po tym będziemy poznani, po tym będą poznani chrześcijanie, że wzajemnie sobie umywamy nogi, że wzajemnie sobie służymy, że się kochamy miłością na wzór miłości Jezusa.
W końcu powiedzmy o być może największym albo jednym z największych paradoksów tegorocznych świąt. W dzień ustanowienia Eucharystii nie będziesz miał możliwości przyjęcia Eucharystii sakramentalnie. W ten dzień, kiedy Kościół będzie mówił: On to w dzień przed męką za zbawienie nasze i całego świata, to jest dzisiaj, wziął chleb w swoje święte i czcigodne ręce, ty właśnie dzisiaj nie przyjmiesz tego chleba, który stał się ciałem w sposób sakramentalny. Jak się w tym odnaleźć? Jak dobrze przeżyć ten wyjątkowy dzień w takim wyjątkowym kontekście? Po pierwsze, pomyśl o tym, że Komunia Święta jest darem. To wcale nie jest takie oczywiste. Mogło się tak zdarzyć, że przez te wszystkie lata zacząłeś trochę myśleć w kategoriach prawa do Komunii Świętej. Trochę do tej pory było tak, że przystępowałeś do spowiedzi, otrzymywałeś sakramentalne rozgrzeszenie i niejako z automatu mogłeś przyjąć Komunię Świętą, miałeś do niej prawo.
Ten obecny czas pokazuje, że komunia nie jest żadnym prawem, jest zawsze darem. Pan Bóg nie ma takiego obowiązku mi się tak udzielić. Jeśli to odkryję, to naprawdę się mogę ucieszyć. Bo każdy, kto dostaje dar, prezent, upominek, cieszy się, bo, bo miło jest być obdarowanym. No ale w jaki sposób jestem obdarowany? Przez tajemnicę komunii duchowej. Kościół naprawdę uczy, że każdy, kto przyjmuje komunię świętą duchową, może cieszyć się takimi samymi owocami, jak przyjmując komunię świętą sakramentalną i duchową. Takie same owoce. Uciesz się tym, bo nic cię w te święta nie ominie, nic cię tego dnia Pan Bóg, niczego cię tego dnia Pan Bóg nie pozbawi. A jakie to są owoce? Jakie to są dary? Po pierwsze to zjednoczenie się z Jezusem. Ty przyjmując Komunię Świętą Duchową możesz być bardzo blisko z Jezusem. Tak blisko, że zaczniesz myśleć tak jak On. Że zaczniesz mieć podobny system wartości, taki jak On. Że będziesz potrafił coraz bardziej kochać tak jak On. Naprawdę Komunia Święta jednoczy nas z Jezusem. Święty Augustyn mówił do tych, którzy przyjmowali Komunię Świętą: stańcie się tym, którego przyjmujecie. Komunia Święta upodabnia mnie do Jezusa. Uwierz, odkryj to na nowo. Co więcej, Komunia Święta ma też inne skutki. Jak uczy Kościół, ona gładzi grzechy lekkie, zabliźnia rany grzechowe. Naprawdę po Komunii Świętej masz więcej siły do walki duchowej, do pracy nad sobą, do przeciwstawiania się pokusom. Komunia Święta daje realną moc. Kościół uczy, że Komunia Święta jest antidotum na śmierć, lekarstwem nieśmiertelności. Tak o niej mówił święty Ignacy Antiocheński. W tych dniach, w tych tygodniach, kiedy tak mocno mierzymy się z tajemnicą śmierci, kiedy śmierć trochę zagląda nam w oczy, bardzo potrzebujemy usłyszeć o tym owocu Komunii Świętej. Może właśnie w czasie tegorocznych świąt y, mają dotrzeć do nas te słowa Pana Jezusa z szóstego rozdziału Ewangelii Jana. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. A jeśli do tego powiemy jeszcze, że Komunia Święta, jak uczy na przykład święty Efrem Syryjski, czy, czy święty Jan Paweł drugi, powtarzając to za nim, przynosi mi oprócz przyjęcia i zjednoczenia z Chrystusem również namaszczenie Jego Świętym Duchem. Ja przyjmując Komunię Świętą doświadczam realnej, konkretnej mocy Ducha Świętego we mnie, żyję Jego mocą. To wszystko sprawia, że Komunia Święta ma ogromne, wspaniałe owoce. I tego wszystkiego możesz doświadczyć w czasie również tegorocznego Wielkiego Czwartku, przyjmując Komunię Świętą Duchową.
Wzbudź więc w sobie akt miłości, wzbudź w sobie akt wiary. Powiedz swoimi słowami, że kochasz Jezusa, że naprawdę Mu wierzysz. I jeśli jesteś w stanie łaski uświęcającej, poproś Go o zjednoczenie z Nim w Komunii Świętej i bądź ufny, bądź przekonany, że Pan do ciebie przyjdzie i będziesz z Nim niezwykle blisko. To mogą być najpiękniejsze święta, może nawet najpiękniejszy Wielki Czwartek, bo w tym roku może szczególnie zwrócisz uwagę na Komunię Świętą i zrozumiesz, jak wielkim ona jest darem.